Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Tego dnia wraz z Weroniką, która przyjechała do mnie aż z Łodzi, postanowiłyśmy pójść sobie rano na wschód słońca na plażę, zrobić zdjęcia. Po drodze spotkałyśmy dwa dziki, które strasznie nas przestraszyły i musiałyśmy obejść je górą, co było trudne, ale nam się udało. Dotarłyśmy na plażę, rozłożyłyśmy się i zaczęłyśmy myśleć nad koncepcją zdjęć. Miałam przygotowane już wcześniej kilka różnych outfitów, takich zarówno na plażę, jak i do wody, ale powiem Wam, że morze było tak lodowate. No, w sumie to logiczne, skoro był e, maj, a Bałtyk nagrzewa się i jest najcieplejszy w okolicach września. E, Ale udało się i zdjęcia wyszły przepiękne, a całość było naprawdę takim pamiętnym przeżyciem i wspominam to do teraz, czyli już cztery miesiące po. Powiem Wam, że chyba najbardziej zapamiętałam z tego tą ciszę Bałtyku, to uczucie ciepłego słońca na skórze, podczas gdy moje stopy były zanurzone w lodowatej wodzie i kamyczki, które poraniły mi tak nogi, że później nie mogłam chodzić przez dwa dni. Ale podsumowując, było przepięknie, zrobiłyśmy jeszcze kilka zdjęć um, na gdańskiej stoczni, a tutaj przed Wami efekty, według mnie wspaniałe. Jedziemy na Hel, kochani. Jezu, ale się przestraszyłam, Boże.
W ogóle tutaj to wygląda jak y, takie bardziej wielkie jezioro niż, niż morze.
No, no. Bo to trochę takie jest, wiesz, zatoka. Podsumowując, jest mi gorąco, razi mnie słońce. Niektórzy ludzie bardzo głośno kichają.
Jesteśmy na Helu, jest... Nie, nie przepięknie, jest bardzo gorąco. Eee, gotuję się. Gościu ubrań, ale idziemy sobie na plażę odpocząć. Aga pewnie jest też już bardzo zmęczona i się nie przyznaje. Ja wiem, że już ma mnie dość na pewno.
Idziemy sobie na plażę, tak jak Julia już wspominała. Jest bardzo gorąco, a my wzięłyśmy po trzy bluzy, bo myślała, bo zapowiadali piętnaście stopni. Nie zabierać polaru, czapek. No takich rzeczy nie zabieramy, moi drodzy.
Zakładam buty aktualnie, ponieważ czeka nas sesja zdjęciowa, jak zwykle bardzo profesjonalna. Jest przepięknie, jest zajebiście pięknie. Czuję, że się spalę, bo oczywiście myślałyśmy, że będzie bardzo zimno, dlatego wzięłyśmy te wszystkie polary i tak dalej. I nie wzięłyśmy nic przeciwsłonecznego. Eee, ale jestem w niebie. Pa, pa! Czerwiec był miesiącem bardzo rowerowym i mimo, że nie za bardzo lubię ten rodzaj aktywności, to dałam się namówić mojemu chłopu, żeby mnie zabrał na kilka takich wypraw i nie żałuję. Naprawdę przekonałam się do tego rodzaju aktywności, a piękno morza całkowicie wynagradza pot spływający po plecach i ostre słońce. Pamiętajcie, żeby jeździć w kaskach. I tym chciałabym chyba zakończyć ten bardzo krótki vlog. Było przepięknie i do zobaczenia w następnych, mam nadzieję, postowanych już z mniejszym opóźnieniem.